Dzień dobry. Dzisiejszy dzień stwierdziłam, że zrobimy taki, aby poczuć się po prostu lepiej. Jakoś tak od rana czuję się średnio, tak meh, także brak mi chęci. Najchętniej to zajęłabym się jakimiś czynnościami, już wiecie, odkurzałam, sprzątałam, robiłam pranie, same takie rzeczy. W momencie, gdy widzę, że na dworze świeci słońce, jest piękna pogoda i tak naprawdę chciałabym coś robić, ale nie mam chęci, najlepsze chwycić za kamerę, wtedy mam motywację, żeby to robić. I stwierdziłam, że dzisiaj zrobimy taki dzień, ponieważ każdy z nas ma takie dni, kiedy nam się nic nie chce, kiedy czujemy, że chcemy coś zrobić, ale tak brak tej motywacji. Zacznijmy od tego, że musimy się sobą zaopiekować. Ja mówiłam już nieraz, że kiedyś byłam bardzo niezależną kobietą i potrafiłam sobie radzić sama wszędzie zawsze, ale odkąd jestem z moim chłopakiem, ja bez niego nie potrafię zasnąć, więc w nocy spałam może z 3-4 godziny, bo naprawdę nie potrafiłam spać i nawet spałam z Tiffany. Może dlatego jestem niewyspana i też taka, no średnio w humorze. Jeszcze będę musiała dzisiaj podjechać na pocztę, ale stwierdziłam, że podjadę jeszcze dzisiaj do Rossmanna. Byłam wczoraj w Rossmannie i szukałam... Nie wiem, dlaczego jakiś gościu patrzy na mnie w szlafroku. <laughs> Wczoraj byłam w Rossmannie, w Arkadii. To, co ja ujrzałam, przerosło mnie. Wszystkie błyszczyki wykupione. Wszystko, co chciałam w ogóle, było wykupione. Wszystko pootwierane. Jak coś znalazłam, to było rozerwane pudełko i takie widać, że ktoś w tym maczał swoje palce. Więc no taka wyszłam niezadowolona, nic nie kupiłam i planuję podjechać do innego Rossmanka po prostu i tam zobaczyć, czy będą jakieś błyszczyki. Mam jeden mój ulubiony błyszczyk, ale mam teraz fazę koloru morelowego. Mam teraz fazę koloru <laughs> Powiedzcie to, słuchajcie, powiedzcie to serio. Mam teraz fazę koloru morelowego. Powiedzcie to serio, to nie jest takie łatwe. No i właśnie stwierdziłam, że chcę taki błyszczyk w kolorze morelowym. Miałam kiedyś taki z Nyxa i był piękny, ale go zużyłam i już go nie mam. <laughs> Więc stwierdziłam, że poszukamy coś takiego. To będą takie zakupy self-care, trochę, żeby poczuć się lepiej i żeby nam było też przyjemniej. I bardzo chciałam dzisiaj podjechać na miasto rowerem i pochodzić sobie chociaż po takich uliczkach, ale stwierdziłam, że zrobię to później, tak po południu, jak już słońce będzie, tak wiecie, zachodzić, bo teraz nie jest dobry czas. Ja z reguły tak mam, że albo jak wschodzi słońce, albo jak zachodzi. Teraz taki czas jest, nie jest to dobry czas, żeby chodzić i oglądać, bo dużo, bardzo dużo nadaje uroku miastu światło i właśnie w zależności jak to światło pada, to tak samo inaczej wychodzą zdjęcia, tak samo inaczej my to odbieramy tą energię, więc po południu może podjedziemy na miasto, muszę, bo obiecałam sobie, więc pojedziemy. Mamy się sobą zaopiekować i robimy wszystko, co sprawi, że będziemy szczęśliwi. Dojechałam rowerkiem do Galerii Północ, ale w ogóle dzisiaj mój rower się przewalił. Biedny koszyczek.
To są moje ulubione błyszczyki i ja miałam ten i one są teraz na promce, bo z 32 kosztują 25, także mega spoczko. Wróciłam do mieszkania, za chwilkę zrobimy sobie coś do jedzenia, bo jeszcze właśnie chcę wyjechać rowerem na miasto, bo muszę mieć siłę, żeby tym rowerem do miasta jechać. To już jest kawałek drogi ode mnie. W każdym razie mam zdobycz. Jeszcze wieczorem muszę iść z Tiffany do weterynarza, bo ma wizytę kontrolną. Nasza Tiffany miała alergię. Jest już dużo lepiej, ale jeszcze właśnie kontrolka musi być. Mam nadzieję, że zdążę, ponieważ teraz chcę jechać do miasta rowerem i o 20 idziemy na wizytę do weterynarza. I już Wam pokazuję, co kupiłam, ale kupiłam tylko 3 rzeczy i zapłaciłam 50 zł za to wszystko. Powiem Wam, że były takie promocje, że szok. To jest mój ulubiony błyszczyk, ten i jeszcze właśnie taki różowawy. Kocham te błyszczyki, one tak pięknie pachną. Kto nie próbował błyszczyków z Nyxa, ten nie wie, jak one się pięknie rozprowadzają na ustach. Są takie mięciutkie, pięknie pachną i no ja je kocham, naprawdę. Kolejna rzecz, którą kupiłam, to właśnie skończył mi się korektor i nie wiem, czy sobie właśnie nie poprawię, jak będę wychodziła i sobie zrobimy tym. Jest to taki jasny kolor, ale stwierdziłam, że on i tak chyba się troszeczkę zneutralizuje pod mój. Kupiłam korektor z Eveline Wonder Match Lumi i on jest koloru Neutral. Neutral Natural, tak się nazywa. Kwas hialuronowy, niacynamid i witaminę C. Także stwierdziłam, że takiego czegoś jeszcze nie miałam, a ten mój ostatni ja używałam albo z AA, chyba tak, właśnie taki używałam. I on zaczyna mi bardzo wysychać i moja skóra staje się sucha, nie wiem, o co chodzi, albo zmienili coś w nim, albo po prostu nie odpowiada mi już. No i ten, jak właśnie sobie próbowałam, widziałam, że nie jest taki wysuszający, także na plusik będziemy próbować i dopiero Wam powiem, czy jest ok. I była bardzo spora promocja, ponieważ ja za niego zapłaciłam jakieś 17 zł. Gdzieś tam robiłam jakąś przebitkę, to będzie widać. No i oczywiście, jak mogłam zapomnieć, tym pachniało mi całą drogę. Jak chodziłam, teraz pięknie tutaj pachnie, ponieważ to trzymam w ręce. Miały to być zakupy self-care i dzisiaj mam taki mood, to stwierdziłam, że konieczna będzie kąpiel z czymś, co sprawia, że czujemy się świetnie. Ja uwielbiam właśnie te sole z knajpa, ale dorwałam coś takiego. I to jest Manufaktura Piękna, malinowa pralina, pudrowy pianorób do kąpieli. Boże, jak to pachnie. I powiem Wam, że ja znam ten zapach. To pachnie jak, ja wiem jak co. Boże, to Wiecie, jak to pachnie? Ja już Wam powiem. 100% jak ta czekolada i prawdopodobnie tak by smakowało, gdyby można było to jeść. To jest czekolada moja ostatnio ulubiona, 70% gorzka z malinami i ona tak pięknie właśnie pachnie i smakuje. Normalnie jak to. No, identycznie! Naprawdę jestem w szoku, ale no cóż, tak musiało być. Widocznie tak to miało wyglądać. <laughs> Robię sobie teraz jedzonko i zmykamy na rower. Jeszcze może właśnie użyję tego, co kupiłam. A dzisiaj do jedzenia serwuję po prostu kanapkę. <laughs> Ja ostatnio mam fazę i jem tylko kanapki, bo jak jest tak ciepło, to mi się totalnie nie chce nic innego jeść. Jakiś czas temu pokochałam serek znowu twarożek Almette. Uwielbiam go. Ten jogurtowy oczywiście. No i Michał kupił chleb, który jest na zakwasie żytni. No i właśnie mu go zjem. Zostawił mnie, poszedł sobie, więc zjemy mu chleb. A co? <laughs> I właśnie zmyłam sobie makijaż i nałożyłam krem z filtrem i właśnie delikatnie użyłam tego nowego korektoru i on jest fantastyczny. Ja mam coś takiego, że nie nakładam właśnie na całą twarz żadnego make-upu, tylko w te miejsca, gdzie trzeba. I on tak ładnie kryje te niektóre miejsca właśnie, gdzie są zaczerwienione jakieś kropeczki po właśnie stanach zapalnych czy coś, no po prostu idealnie. I tak też prezentuje się ten błyszczyk, który dzisiaj kupiłam. On nazywa się sorbet, tak. I jest piękny. Jest taki właśnie brzoskwinkowo-morelowy, także ja uwielbiam. Lecę z pieskami na spacer i lecimy na rower. Jadę i włączyłam sobie jakąś zarąbistą playlistę. Warto utworzyć sobie własną playlistę, która daje nam takiego flow do tego dnia i po prostu jechać i jej słuchać.
Ja właśnie wróciłam już do mieszkanka. Pieski od razu mnie przywitały. I teraz jest najważniejsza pora dnia, czyli karmienie piesków. Już na samym wejściu poinformowałyście mnie o tym, że to już pora. Proszę. Pieski jedzą o 18 i ja tak samo staram się właśnie ostatnie jakieś posiłki jeść o godzinie 18, ponieważ jest mi niedobrze, jak po prostu jem na noc. I jak zjem tak o godzinie 21, to nie potrafię normalnie zasnąć. I ja Wam mówiłam, że mam ostatnio fazę na morele. Mówiłam. Wczoraj upiekłam tartę z morelami, także chyba sobie kawałeczek ukroję, jeszcze sobie dołożę jakiś morelek, może orzeszków i po prostu sobie też teraz coś zjem, a później lecimy z Tiffany do weta.
I co to? Kąpanko Maxa, tak?
Już jesteśmy po powrocie od weterynarza. Tiffany na szczęście już trochę lepiej, no ale jeszcze trzeba mieć wszystko pod kontrolą, a teraz kąpiemy. Co to za małe pucisko? Co to za małe pucisko czyste? Takie czyste teraz, o matko, kto by pomyślał. Och, pieski wpadły w szał, a ja myję wannę i leję wodę. I teraz czas na mnie. <laughs> I tak kończy się dzisiejszy dzień. Dawajcie koniecznie znać, czy chcecie więcej takich vlogów. A ja się z Wami żegnam. Dziękuję za wspaniały dzisiejszy dzień razem. Buziaczki i ciao, ciao!